Uderzamy dużo. Pierwsza piłka, pamiętajcie, początek, przenieśmy granie najprostszym sposobem do nich i końcówka gramy tak samo, ok? Koło. Skupieni, skoncentrowani, chłopaki, poprawiamy dobrym graniem, tak? Drugi mecz też ma być na tym samym intensywności. Intensywność, chłopaki, tak? No dawaj, Kajto, teraz. Wcześniej Dawid, teraz Kajto.
Za wszystkich! Wszyscy za jednego! Gdański Jaguar!
Boczne sektory przewagi robimy, tak? Tu jest koczka.
2-1 był trudny mecz, ale wygraliśmy. Niko miał troszkę okazję też, nie? Mało brakowało, byśmy wygrali 3-1. 4. No to super. Oby tak do finału. Super. Super. Gramy, pamiętajcie, że gramy też dla naszego Wani, prawda?
Twój, Joła. Tak, masz. Brawo, brawo Joła, brawo.
Tak?
Dobra, super, bierzesz Wicia, bierzesz!
Tak, chcecie tu?
Wicia twój!
No dobra, to uwaga. Nie, to jak wezmę, nie wstanę. Proszę, wstajemy, chłopcy.
Jedź!
Pani Asia mówi, że tu. Wstajemy wszyscy. Dobra. Okej, wstajemy. Teraz butelki odłóżcie na chwilę, stańcie tu ładnie. Razem dwie drużyny. Połóżcie to, połóżcie buteleczki. Stańcie tu ładnie, tak jak drużyna.
Dawid za daleko!
Bramkarze do środka poproszę. Tak. Teraz chłopcy, posłuchajcie, ja kilka słów, ponieważ pan Michał będzie do nas na
Filipa!
Dobra, łap linię, Igor!
obóz też przyjedzie, na obóz przyjedzie.
Brawa!
W związku z tym chciałbym, żeby każdy z was też, żeby powiedział dwa słowa, że życzymy mu dużo koleżanek, nie?
Jeden, jeden do niego! Tak! Uważaj, uważaj, Bartek, cofaj! Cofaj, Joła, cofaj, cofaj do
Wjeżdżaj!
Kolegów, dużo zdrowia,
środka, jeden do
Wjeżdżaj!
prawda?
niego!
I on przyjedzie do nas na obóz i nam ten.
Tak.
Co wstajemy też?
Wracaj!
Dawaj, Igor, twój!
Dobra, ja powiem parę słów, zaśpiewamy mu 100 lat.
Lewa piła! W miejscu jesteś, podanie!
Tomek, teraz się tu, na chwilę nie patrzycie, tak? Tylko tu się patrzycie w
Dawid!
Po co?
aparat, dobra?
Dawid!
Dawaj, Igor!
Tu, ale stań
Kup się!
Joła tam, prawa, Joła!
Tomek ładnie. Dobra, wstajemy, uwaga, gotowi?
Tutaj, Wicia, tam. Bartek, nie macie! Brawo, jedź,
Tak.
Co? Dwa pojedynki, dwa razy jadą tą stroną!
jedź.
Dawaj,
Siedź.
jedź!
Maluchy siadają sobie, tak? O tak, maluchy siadają.
Druga strona!
Dobra, a starsi. Dobra, dobra, uwaga, dobra.
Mocniej! Na piłę! Co, ale my stoimy!
O tak jak teraz jest.
No!
Stoimy po stracie!
Dobra, uwaga. Teraz to, Zubek do środka, wiesz, a Zubek tutaj, dobra?
Brawo, nowa nasza!
Dobra, bierzesz Wicia.
Nie no, Zubek
Joła do linii, Joła do linii. Dawaj.
poczekaj, stań do środka.
Bartek, dobrze, dobrze, Bartek, dawaj.
Przestań, o jednak, przestań. Dobra, wy tak jesteście jak teraz. Dobra, okej.
Jest Joła, super.
Dobra.
Dobra.
Teraz będziemy składali, pani nagrywa, pani Asiu, tak?
Wyżej, wyżej.
To mi tylko powie, jak będziemy nagrywać, żeby podejść bliżej z mikrofonem. Dobra.
Igor, tu!
Dawaj, cycy 0
Krzysiu.
Tobą!
Krzysiu, dawaj tu, Krzysiu, dawaj tu. Ten filmik dostaniecie też, tak?
Uważaj, Bartek!
Dostaniecie ten filmik. Uwaga, ładne minki. Ej, Leon, Leon.
Brawo, Maciek!
Brawo. Bartek! Bartek!
Może się przysunie troszkę pani Asia tu, co?
Zrób do piłki, tak?
Może przysunie się, nie? Może najpierw ja złożę życzenia, nie? Dobra. Nie, tylko powiemy kiedyś, tak.
Drogi przyjacielu Michale, w związku z twoimi 18 urodzinami, w imieniu Lechii, która jeszcze nie zginęła, biało-zielonych, chcieliśmy złożyć tobie najpiękniejsze życzenia z wielkim podziękowaniem, że jesteś przyjacielem dzieci, że przyjeżdżasz do nas na obozy, że uczysz, przekazujesz na tych obozach wiele mądrości i dzieci chociażby zaczęły się uczyć języków.
Brawo, Marcin!
Także dziękujemy ci bardzo, życzymy ci dużo zdrowia, dużo szczęścia i pod hasłem, że jeszcze Lechia nie zginęła, do tych życzeń dołączą się nasi wychowankowie, którzy mam nadzieję za kilka lat zagrają i będą w Ekstraklasie przynosili chwałę biało-zielonym, prawda?
Patrz na bramkę, zostaw! Teraz!
Także ja życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego, a teraz może po kolei, kto by chciał powiedzieć coś, kto by chciał złożyć jakieś życzenia. Proszę, kapitan Michałek. Dużo zdrowia, proszę, dużo zdrowia. Kiko.
Brawo, Borys!
Żeby był dobrym człowiekiem i żeby miał dobre serce. Proszę, proszę, Patryk. Dużo zdrowia, szczęścia i miłości. Tego życzymy panu Michałowi i jego przecudownej małżonce Asi. Proszę.
Brawo, brawo Filip!
Żeby miał dużo szczęścia w życiu. Proszę.
Kończy!
No,
Będziemy mieli 10 sytuacji.
jak tam kolegów? Troszkę życzymy fajnie.
Franek pierwszy.
No proszę.
Szeroko!
Wyjdź, wyjdź, wyjdź jeden!
Dużo miłości, szczęścia, pomyślności. Proszę. Żeby nie chorował i żył długo w zdrowiu. Proszę. Żeby jadł dużo owoców i warzyw, prawda? O tym nie możemy zapominać. Panie Michale, jemy owoce i warzywka, tak? Życzą dzieci biało-zielone. Proszę, kto jeszcze?
Pokaż się.
No nikt nie powie się już więcej? To teraz poprosimy, żeby tak. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Pan Michał. Proszę o klaski wszyscy ładnie dla pana Michała. Dziękujemy, rączki do góry, chłopcy, biało-zielona brać. Życzy wszystkiego dobrego. Tak? Dziękujemy.
Chłopcy, młodziaki, chodźcie ze mną na jedynkę.
Dobra, chłopcy.
Dobre, dobre, Cycu. Okej, wracamy. Chodź, Franek. Dawid lewa, Maciek do przodu. Chodź, Franek.
Mamy siłę, Bartek? Mamy siłę?
Brawo, szeroko, Dawidek, szeroko. Daj to do tyłu, Kajtek! Kajtek! Wszystko wracamy do ustawienia. Ej.
Filip, pokaż się.
Uwaga. Dawaj, dawaj, nie zwalniamy, nie zwalniamy.
Łap, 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 widziała. Uważaj, Bartek. Brawo, Joła. I wysuwamy wyżej, wyżej, wyżej.
Dawid, rozszerzaj. Ale szukamy miejsca, szukamy, szukamy, chłopaki, szukamy. Do końca, daj do środek.
Dawaj, Joła, do linii. Bicia Dawaj, szybko, szybko, Bartek, szybko. Wracaj, Filip.
Nie puść, nie puść Filip. Wracamy, wracamy!
Szeroko. Nie fauluj. Dawaj.
Jedź Filip!
Jedź Filip, jedź Filip.
Jedź Filip! Jedź Filip! Strzał, Filip!
No uderz. Wracaj!
Plecy!
Brawo, Wicza. Brawo, brawo, Wicza. Uważaj, cofnij, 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 cofnij. Tak. Dobra. Filip, dawaj do niego. Przejdzie, przejdzie, uważaj, Bartek. Brawo, Bartek. Pomóż!
Pomóż Filip! Jedź Filip, jedź!
Jedź, tam, wypuść, wypuść sobie.
Nie bój się, Filip!
Tył, Kajto, na piłkę, Dawid!
Pokaż się!
Za łatwo! Za łatwo!
Filip, zostań teraz, zostań. Dawaj.
Bliżej!
Joła, wydawaj, Joła, dawaj, lewa, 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 lewa.
Tak to jest.
Twoja, Filip!
Maciek, Grywka. Super, Maćka.
Teraz, teraz, Bartek! Filip! Brawo, Filip!
Jeszcze!
A czemu stoimy?
Joła! Filip!
Jedź! Szybciej!
Piłka, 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 brawo! Piłka, super!
Wracaj, wracaj.